Zdarza się, że gdy czytamy zwłaszcza pewne fragmenty Starego Testamentu, natrafiamy na bardzo trudne teksty, w których Panu Bogu przypisywane jest zło. Dziś postawimy sobie pytanie, dlaczego w niektórych fragmentach Biblii mówi się o tym, że Pan Bóg czyni coś, co wydaje się złem. Serdecznie zapraszam. Gdybyśmy sięgnęli do obydwu wersji modlitwy Ojcze Nasz, to zdajemy sobie sprawę, że bez względu na to, jakie mamy tłumaczenie, w języku oryginalnym i w jednej, Mateuszowej, i w drugiej, Łukaszowej wersji, odczytujemy zdanie: i nie wódź nas na pokuszenie, albo nie wprowadzaj nas w pokusę, nie wprowadzaj nas w próbę. To właśnie jeden z tych klasycznych tekstów, kiedy w Biblii Panu Bogu przypisuje się coś, co jest złego. Dokładnie wiemy, że tym, kto kusi nas do zła, jest oczywiście szatan. Dlaczego więc właśnie w modlitwie Ojcze Nasz, ale jak wspomnieliśmy także w wielu innych fragmentach Biblii, Bogu przypisuje się coś złego? Otóż szukając odpowiedzi na to pytanie, chciałbym sięgnąć do pewnego wydarzenia, które miało miejsce w starożytnym Izraelu. Na 10 wieków przed Chrystusem w Izraelu rządził król Dawid. To on postanowił dokonać spisu ludności. Chciał wiedzieć, ile ludzi znajduje się w jego królestwie. Prorocy jednak przestrzegali Dawida, mówiąc, że to grzech, dlatego że prawdziwym królem nad Izraelem jest Bóg, a Bóg dokładnie wie, ile ma ludzi w swoim królestwie. Dawid chciał wbić się w pychę, chciał wiedzieć, jak potężne jest jego królestwo. I dlatego dokonanie tego spisu ludności uznano za grzech. Dwie księgi biblijne opisują dokładnie to samo wydarzenie. W drugiej księdze Samuela w 24 rozdziale od początku tego rozdziału czytamy: Pan zapłonął gniewem przeciw Izraelitom. Pobudził przeciw nim Dawida słowami: idź i policz Izraela. Powiedzieliśmy przed chwilą, że dokonanie spisu ludności uważane było za coś złego, za grzech, a tym razem czytamy: Pan pobudził przeciw Izraelitom Dawida do tego, aby ich policzył. Bóg pobudził Dawida do grzechu. Ta księga powstała najprawdopodobniej w VIII wieku przed Chrystusem. Minęło jednak około 200 lat i to samo wydarzenie opisywane jest przez autora pierwszej księgi Kronik. W 21 rozdziale, znów od samego początku, od pierwszego wiersza czytamy: Powstał szatan przeciwko Izraelowi i pobudził Dawida, aby policzył Izraela. Dokładnie ta sama czynność przypisana jest raz Bogu, a raz szatanowi. Dlaczego tak? Otóż dlatego, że w pierwotnych formach religijności Izraela Panu Bogu przypisywano absolutnie wszystko, co się dzieje, zarówno dobro, jak i zło. Dlaczego tak paradoksalnie? Otóż dlatego, że Izrael był jedynym na tamtym terenie Bliskiego Wschodu narodem, który wierzył w jednego Boga. Wszystkie narody go otaczające wierzyły w wielu bogów. I gdyby powiedzieć Izraelitom, że oprócz Boga Jahwe, w którego wierzą, istnieją także złe duchy, które zostały utożsamione z bożkami obcych narodów. Czytamy w Septuagincie, czyli w greckim tłumaczeniu Biblii w Psalmie 96, że wszystkie narody pogan, wszyscy bogowie pogan to demony. Skoro tak, to gdyby Izraelici uznali istnienie ponad sobą demonów, które sprzeciwiają się Bogu, ze strachu zaczęliby oddawać im cześć. Zresztą wielu Izraelitów tak czyniło, oddawało cześć bożkom pogańskim, co bardzo surowo potępiali prorocy. Tak więc, aby uchronić naród wybrany od bałwochwalstwa, od oddawania czci obcym bogom utożsamionym z demonami, początkowo Bogu przypisywano absolutnie wszystko, zarówno dobro, jak i zło. I w tych najstarszych księgach Biblii, gdzie widzimy Boga, który czyni coś złego, coś niewłaściwego, to właśnie dlatego, że jeszcze monoteizm nie był utwierdzony w Izraelu. Kiedy natomiast wiara w jednego Boga stała się silna, kiedy Izraelici już wiedzieli, że istnieją złe duchy, ale nie wolno im oddawać czci, wolno oddawać cześć tylko Bogu Jahwe, dopiero później, wtedy właśnie zaczęto mówić o tym, że od Boga pochodzi jedynie dobro, natomiast zło pochodzi od szatana. I widzimy to przejście między VIII a VI wiekiem. W VIII wieku Bogu przypisuje się spis ludności, który widziany był jako grzech, a w VI wieku mowa jest już o tym, że bezpośrednio uczynił to szatan. I takich tekstów możemy znaleźć więcej. Popatrzmy, w księdze Samuela czytamy: Pan daje śmierć i życie. Bóg jest dawcą śmierci. Ale już w bardzo młodziutkiej, najmłodszej księdze Starego Testamentu, Księdze Mądrości, czytamy: Bóg śmierci nie uczynił i nie cieszy się ze zguby żyjących.
I właśnie dlatego musimy zdać sobie sprawę, że gdy natrafiamy na takie teksty, gdzie Bogu przypisuje się zło, pochodzą one najczęściej z najstarszych ksiąg Biblii, gdzie Bogu przypisywano dobro i zło, i czytając je z dzisiejszego punktu widzenia musimy właściwie interpretować. Jesteśmy bowiem w tym okresie, kiedy monoteizm nie był jeszcze silnie utwierdzony i Bogu przypisywano dobro i zło. Ba, ale wiemy także, że nawet w tych najmłodszych księgach Biblii, nawet w Nowym Testamencie, jak choćby w modlitwie Ojcze Nasz, również Bogu przypisuje się na przykład kuszenie nas do zła. Czyli Jezus, ucząc nas modlitwy pańskiej, sięga po ten stary język najstarszych ksiąg Biblii, kiedy Bogu przypisuje się dobro i zło. Dlaczego? Być może dlatego, że modlitwa pańska jest najważniejszą modlitwą, którą nauczył nas Jezus. Jest modlitwą bardzo uroczystą i my dzisiaj, gdybyśmy na przykład mieli ułożyć jakąś modlitwę, która będzie odczytana, dla przykładu, w imieniu całego narodu polskiego na Jasnej Górze, to pewnie też sięgalibyśmy po takie starożytne słowa. Mielibyśmy taką patynę antyczności w tym języku, bo jeżeli mamy ten starożytny język, to wydaje się, że on brzmi bardziej uroczyście. Być może właśnie dlatego Jezus, ucząc nas modlitwy pańskiej, sięgnął po ten stary język używany przez najstarszych autorów Biblii, kiedy to właśnie Bogu przypisywano również zło. Natomiast doskonale wiemy, że żadne zło od Boga nie pochodzi, a wprost o tym, że Bóg do zła nas nie kusi, mówi święty Jakub w swoim liście. Miejmy więc, kochani, taką świadomość, że kiedy natrafiamy na teksty, w których Bogu przypisywane jest zło, to najczęściej są one odzwierciedleniem jeszcze tej początkowej mentalności Izraelitów, gdy Bogu przypisywano dobro i zło. Otwórzmy teraz swoje serca na dar błogosławieństwa Pana. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Bardzo gorąco zapraszamy do subskrypcji naszego kanału.